Witajcie! W dzisiejszym materiale usłyszycie mocne, konkretne słowa Witolda Tumanowicza z Konfederacji, który ostro i bezkompromisowo rozprawia się z nieefektywnością rządowych instytucji wspierających przedsiębiorczość. Dowiecie się, dlaczego według niego przedsiębiorcy wraz ze swoimi pracownikami lepiej poradzą sobie bez pomocy od państwa. Koniecznie zostańcie z nami. Zapraszamy na film.
Witold Tumanowicz, Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, skąd ta pewność, że pomimo nieefektywności działań tej fundacji teraz się na pewno uda? Przeniesiecie kompetencje do P A R P-u, dołożycie sześćdziesiąt trzy miliony przez dziesięć lat i teraz to już będziemy mieli rozwój przedsiębiorczości. Rozwój przedsiębiorczości jest odwrotnie proporcjonalny do liczby rządowych instytucji zajmujących się nimi. Przestańcie gnębić przedsiębiorców, a oni sami wraz z ich pracownikami, bo oni potrafią to robić, będą, będą wprowadzać Polskę w tą przyszłość, którą tutaj tak potrzebujecie. Naprawdę, przede wszystkim nie szkodźcie im, nie przeszkadzajcie. Likwidujcie instytucje, zróbcie w końcu odchudzenie administracji rządowej, instytucjonalnej, a nie załatwiajcie paśniki dla swoich własnych polityków. Dziękuję.
Dziękuję.
To już wszystko na dziś. Jeśli Ci się podobało, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.